Tylko detale pozostały do przygotowania. Wszystko jest już praktycznie gotowe, by rozpocząć kolejną edycję Tumski Cup. Zamówiona jest też nawet aura. Prognozy pogody są bardzo optymistyczne.
Wszystkie pozwolenia mamy, załatwiamy także i pogodę, a więc na pewno dopiszę 23 stopnie, a resztę podgrzeją sami kibice, sami uczestnicy, dzieci i tak dalej. Tak więc wierzę, że atmosfera będzie co najmniej taka jak w Spodku, która pozwoli, że wszyscy będą się doskonale bawić podczas Tumski Cup.
W zawodach wystartuje 14 drużyn. Już wiadomo, że pośród panów pokażą się też panie. One stworzą co najmniej jedną tylko żeńską ekipę, których momentów Tumski Cup nie można ominąć.
Same w sobie wyścigi łodzi smoczych, które to wyścigi są niezwykle spektakularne, a w tym roku wzbogacone o wyścig profesjonalistów. Jest to novum, więc mam nadzieję, że to będzie ten gwóźdź programu, ale też liczę właśnie na atrakcje World Gamesowe, czyli te niezwykle spektakularne, a nie do końca jeszcze całościowo czy przekrojowo znane dyscypliny sportu, jak choćby rzeczona capoeira, squash czy pokazy salsy.
Dziać się będzie dużo na wodzie, ale warto raz jeszcze przypomnieć, co dziać się będzie na Wyspie Bielarskiej. Wspomniane przed momentem atrakcje nie są jedynymi.
To, co na lądzie, to co dla dzieci, będzie naprawdę bardzo dużo różnych rozrywek, będą pokazy zespołów dziecięcych tańca, będzie sokatoc, będą zabawy typu rodeo na byku, tak, dla dzieci, które będą startować w tych konkursach. Będzie poławianie rybek, będzie malowanie twarzy, będzie piłka nożna, będą World Gamesy, będzie prawdopodobnie, kończymy rozmowy ze squashem, będzie strzelanie do celu z małej broni, tak więc tych atrakcji będzie dla dzieci naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Organizatorzy nieco zmienili trasę Tumski Cup. Tym razem gdzie indziej start, gdzie indziej meta. Warto przyjść na Barkę Tumską, stamtąd widok będzie najlepszy.
Startem jest Żabia Kładka, w związku z czym teren za mną to teren główny całego festynu, natomiast jest tutaj na tarasie doskonały widok od startu do samej mety, która ma swoje miejsce właśnie przy Barce Tumskiej, dlatego zapraszamy wszystkich gości wrocławian, nie tylko wrocławian, żeby przyjść właśnie tutaj na ten taras i stąd podziwiać zmagania sportowców, a także skorzystać z naszej oferty gastronomicznej przebogatej.
Wielki piknik z Odrą w roli głównej już 27 września.
Pojechały do Afryki po naukę, ale oczywiście chcą też wygrywać. Na razie bardzo dobrze spisuje się Mariola Woźniak, która wygrała dwa pojedynki.
Zakończyły się 4 rundy. Mariola zajmuje bardzo dobre 20. miejsce, aczkolwiek oczywiście liczymy na więcej i powtórzenie zeszłorocznego sukcesu, gdy była zaraz za podium. Ola na chwilę obecną jest na 40. miejscu z 2 punktami, co w stawce ponad 80 zawodniczek jest dobrym wynikiem.
Wyjazd do Afryki jest dla naszych młodych szachistek wielką niespodzianką i nagrodą za trud włożony w treningi. Zawodniczki jednak skupiają się przede wszystkim na grach, a nie zwiedzaniu tego wyjątkowego miejsca.
Sportowo turniej stoi na bardzo wysokim poziomie. Przyjechało bardzo dużo młodych i utalentowanych zawodników z całego świata. Organizacyjnie też wiemy, że turniej przebiega dość sprawnie. Zawodnicy są zakwaterowani stosunkowo blisko do sali gry, ale też jest zapewniony transport. Nasi zawodnicy i cała reprezentacja Polski już miała możliwość spaceru po plaży, więc no, patrząc na dzisiejszą pogodę im oczywiście zazdrościmy pokojów z widokiem na Ocean Indyjski, plaży i słońca.
Największe nadzieje Polonia wiąże ze startem Marioli Woźniak, młodej, ale bardzo utalentowanej szachistki. Nieco inne założenia postawiono przed Aleksandrą Dadełło.
Każde wysokie miejsce tu w przypadku Marioli, no, powtórzenie chociażby sukcesu z zeszłego roku będzie dużym, dużym, dużym sukcesem. Myślę, że i zadowalającym wynikiem, jak i dla samej Marioli, jak i dla klubu, rodziców i wszystkich rodziców tego sukcesu, nazwijmy to. W przypadku Oli miejsce w okolicach 30 myślę, że też będzie bardzo dobrym wynikiem. Wiadomo, to są szachy juniorskie, niespodzianki się zdarzają, więc zobaczymy, jak to będzie.
Warto być dobrym szachistą, bo dzięki temu można zobaczyć kawałek świata. Teraz zawodniczki Polonii grają w RPA, w październiku szachistka wrocławskiego klubu wyleci do Indii.
Ania Iwanow wyjeżdża na Mistrzostwa Świata Juniorów do lat 20 do Indii i mamy nadzieję, że tak jak w przypadku Darka Świercza kilka lat temu, też okażą się szczęśliwe dla naszej zawodniczki i przywiezie medal albo chociażby jakieś bardzo wysokie miejsce. Startuje z numerem 13, więc też bardzo wysoko. Mamy nadzieję, że będzie dobrze.
Szczegóły dotyczące klubu można znaleźć na ich stronie internetowej. Dla kibiców Impelu, tych niemieszkających w stolicy Dolnego Śląska, była to jedna z nielicznych okazji, by zobaczyć w akcji zespół wicemistrzyń Polski. Impel podjął mądrą decyzję, by grać w Karpaczu, bo może się promować w całym regionie. A wiemy, że kibiców nasza drużyna ma na całym Dolnym Śląsku. W trzydniowym turnieju Impelówki zmierzyły się z czeskim zespołem Agel Prostejov, przedstawicielem Bundesligi SC Dresdner oraz rywalem z Ekstraklasy Aluprofem Bielsko-Biała. Nasza ekipa okazała się bezkonkurencyjna, wygrywając w świetnym stylu wszystkie mecze. Rozpoczęło się od starcia z Czeszkami. Impel grał bardzo skutecznie, zwyciężając w kolejnych setach do 18-18 i do 19. Drugiego dnia naprzeciw Paki Tore Aleksandersena stanął team z Bielska. Ci, którzy spodziewali się nieco większych emocji, musieli się mocno rozczarować. Wicemistrzynie Polski znów pokazały klasę i wyższość nad rywalem. Wygrały 3-0, nieco kompromitując Aluprof w pierwszym secie, zakończonym wynikiem 25-14. W kolejnych partiach emocji było nieco więcej, ale tylko nieco. Nasze triumfowały do 18 i 20. Na deser zmagań w Karpaczu pora na starcie ze starym znajomym z Drezna i znów powtórka z rozrywki. Impel wygrywa 3-0 w kolejnych setach do 22, 17 i ponownie 22. Oczywiście na pewno przed wicemistrzyniami Polski jeszcze sporo pracy, ale pierwszy turniej wypadł nadspodziewanie dobrze. Widać, że zmiany, których dokonano, powinny przynieść ekipie sporo pożytku. A w nowym sezonie będzie się działo. We Wrocławiu rozgrywki zapowiadają się arcyciekawie. Liga Polska, Puchar Kraju, no i najbardziej prestiżowe rozgrywki klubowej siatkówki, czyli Liga Mistrzyń. Gaworski jest przyzwyczajony do walki. Zabawę z szermierką rozpoczął w 1978 roku. Przez lata wielokrotnie gościł na podium mistrzostw kraju. We wszystkich kategoriach wiekowych był w czołówce zarówno indywidualnie, jak i w drużynie. 10 lat temu rozpoczęła się dla niego najważniejsza walka, walka o życie. Rozpoznano stwardnienie rozsiane. Na pokrycie kosztów leczenia musiał pozyskać ogromne środki. Rodzina sprzedała wszystko, co miało wartość. W 2011 roku państwo Gaworscy sprzedali ślubne obrączki. Na apel o pomoc odpowiedzieli kibice i ludzie dobrej woli. Dzięki publikacjom w mediach do pomocy przyłączyli się również fani. Kosztowna terapia, na którą nie zgodził się ZUS i NFZ, okazała się skuteczna. Jacek Gaworski wrócił nawet do rywalizacji sportowej na wózkach. Dzięki zaangażowaniu mediów i kibiców zebrano około 300 tysięcy złotych niezbędnych do dalszego leczenia. Teraz potrzebne jest kolejne 200 tysięcy. Część już jest na koncie, kolejną trzeba uzbierać, a czas nagli, bo pieniądze są potrzebne w ciągu kilku najbliższych dni. Tym razem znów znalazł się chętny nieść pomoc. To firma Budimex. Deklarują dołożyć na leczenie 80 tysięcy złotych pod warunkiem, że uzbierana zostanie pozostała kwota, czyli musimy stanąć na głowie, by w tydzień zebrać 40 tysięcy, napisał na swojej stronie Jacek Gaworski. Liczymy, że znów się uda i prosimy wszystkich o wsparcie. Gdzie można wpłacać datki? Szczegóły na stronie www.jacekgaworski.pl.